Troszeczkę dzisiaj wieje. Siema. Znowu wyruszyłem na łowy i co Nygus złapałeś? Uja złapałem. Wczoraj nagrałem dla was filmik pod tytułem Baby ujem nie wystraszysz. No i oczywiście posypało się pełnych komentarzy, po co ci to Nygus, ciekawe skąd go masz i co z nim robisz. Dzisiaj wam wytłumaczę pochodzenie sztucznego gumowego wacka, jak się znalazł w moim posiadaniu. Kosztował 7 dyszek. Może go tu wypakujmy? Sprzęt jest wielozadaniowy. Przede wszystkim może służyć do samoobrony, odganiania napastników, różnych owadów na przykład. Jeżeli ktoś się albo coś się do ciebie zbliży, od razu uj go strzeli na miejscu. Można też nim naznaczyć napastnika, uderzając go prosto w czoło. Jeżeli się odbije na czole przez najbliższe tygodnie, będzie mu przypominał w lustrze, kim jest. Zagrał też kilka ról na moich filmikach, gdzie nagrywałem autohandle w Niemczech. Kto śledzi mój kanał od początku. Ksywkę ma tam negocjator. Dla zwały go używałem na filmikach, tłumacząc, jak się w Niemczech negocjuje ceny, żeby taniej wyrwać samochód. Może też służyć jako urozmaicenie w sypialni, o ile masz partnerkę, która ma troszeczkę fantazji. No powiedzmy krótko, nie ma kija w tyłku. Wiele pań pisze pod wczorajszym filmikiem, po co ci to, na co ci to, chichy, śmichy. Słuchaj, jak nie masz fantazji, leżysz jak kłoda, nigdy tego nie zrozumiesz. Zacznijmy od tego, skąd się u mnie wziął. Opowiadałem wam kiedyś na filmiku, że miałem pannę, byliśmy ze sobą prawie 6 lat około. W sypialni było grubo. Tam się najlepiej dogadywaliśmy, ale tak przeważnie non-stop były między nami zgrzyty, kłótnie, nieporozumienia i to był powód rozstania. Ale w sypialni działy się, słuchajcie, takie rzeczy. No za chwileczkę ktoś zaraz zacznie pisać, Nygus się przechwalasz. Mówię jak było.
O, teraz powtarzam się jak Jarek. Mówię jak było. Było tak, że słuchajcie, sąsiad z piętra wysyłał mi w nocy SMS-y, co ty tam wyprawiasz? Sąsiadka z boku jak wychodziła, to robiła takie oczy, jak mnie spotykała gdzieś na klatce. A jej mąż się pytał, co wy tam wyprawiacie, że ona się tak drze. Ja zawsze sobie żartowałem, przyślij swoją żonę, to ci opowie. <laughs> Hehe. No taki byłem dowcipniś, troszkę złośliwy, ale miałem z sąsiadami sztamę trzymaliśmy. Układało się wszystko fajnie, ale pomyślałem któregoś dnia, pójdę, kupię, zrobię niespodziankę, wprowadzę troszeczkę urozmaicenia w sypialni. Faceci pewnie mnie zrozumią doskonale na tym filmiku, o co chodzi. No i tak też się stało. Zakupiłem. No i wieczorem użyliśmy, przetestowaliśmy. Była zadowolona, nie miała nic przeciwko. Różne akrobacje fiku miku na patyku wyprawialiśmy. No i słuchajcie, nigdy jej nie powiedziałem, że to jest dla niej prezent, tylko po prostu kupiłem go, żeby urozmaicić nasze wybryki. Któregoś dnia stwierdziłem, wystarczy tych kłótni, trzeba się rozstać. Byłem wtedy w pracy na drugiej zmianie. Uprzedziłem ją miesiąc wcześniej, słuchaj, daję ci miesiąc na to, żebyś zadecydowała, gdzie chcesz być, gdzie chcesz mieszkać. Rozstajemy się. Akurat wypadło tak, że miałem drugą zmianę w pracy. Podjechała po nią koleżanka, spakowała swoje rzeczy. Jak wróciłem pod blok z pracy, jej rzeczy były u koleżanki w samochodzie. Nie pytałem, gdzie się wyprowadza, nie interesowało mnie to. W sumie każda jedna panna, z którą byłem, dostała u mnie termin, miesiąc czasu na to, żeby sobie coś ogarnąć, żeby znaleźć sobie jakąś miejscówkę do mieszkania. Nieraz powinienem spakować normalnie manatki i wystawić za drzwi, ale nigdy tego nie zrobiłem, do końca byłem fair. Podjechałem pod blok, była spakowana, dała mi klucze od mieszkania, zaczyna jeszcze kropić, mam nadzieję, że tutaj na kamerkę mi nie napada.
Oddała mi klucze od mieszkania, dopiero kiedy wszedłem do góry, zobaczyłem, co zabrała, nawet nie sprawdzałem, nie wchodziłem z nią. Zachowała się uczciwie, praktycznie zabrała ze sobą swoje rzeczy, no ale zabrała też gumowego wacka, słuchajcie. No i to mnie troszeczkę zirytowało, mówię, dlaczego zabrałaś wacka, którego ja kupiłem? Ona wyszła z założenia, że to jest jej. Mówię, to nie jest twój, tylko to ja zakupiłem dla naszej wspólnej zabawy. Proszę wacka oddać, ponieważ nie będziesz się z kimś zabawiała wackiem zakupionym przeze mnie. Jak chcesz się zabawiać, to idź i sobie kup w odpowiednim sklepie. A po co ci on będzie, do czego on ci jest potrzebny? Być może sobie pomyślała w podobny sposób jak ja, że ja będę się z jakimiś innymi paniami potem nim zabawiał. W każdym bądź razie przyniosła, oddała. Myślę, że większość facetów mnie w tej chwili rozumie, postąpiłoby tak samo. Pomimo tego, że się rozstawaliśmy, jednak gdzieś tam jeszcze coś nas łączyło. No, troszeczkę zazdrość tutaj wzięła w tym momencie, słuchajcie, górę. No i Wacek wylądował w kartonie w pudełku, gdzie odziedziczyłem rzeczy wędkarskie różne po moich dziadkach, ponieważ dziadkowie też byli zagorzałymi wędkarzami. Wylądował w kartonie, później stwierdziłem, że wyjeżdżam do Niemiec. No i karton pojechał do Niemiec. W Niemczech na początku troszeczkę wędkowałem. Otworzyłem karton, żeby zobaczyć, jakie sprzęty wędkarskie tam mam. No i się okazało, że Wacek pojechał ze mną do Niemiec. Leżał sobie w tym kartonie, aż któregoś dnia, kiedy zacząłem nagrywać na YouTube'a filmiki z autohandlami z Niemiec, wpadłem na pomysł, będzie zabawnie, zabiorę Wacka, opowiem, jak negocjować ceny. Jeżeli jest sprzedawca oporny, trzeba negocjować dogłębnie. Była beka śmiechu. No i słuchajcie, pojechał ze mną do Niemiec. Pojechał z powrotem teraz ze mną do Polski. Dużo miejsca nie zajmuje.
Mam do niego w jakiś sposób sentyment. Ktoś napisał też w komentarzu, chyba Maciej, czemu wybrałeś w tym kolorze? Nie mogłeś wziąć europejskiego? Słuchajcie, ja rasistą nie jestem. 10 lat byłem w Niemczech, trochę pojeździłem po świecie. Akurat taki się trafił w promocji. No i taki jest. Słuchajcie, nawet w momencie, kiedy zabrałem Wacka mojej ex, powiedziałem, Wacek ma wrócić na swoje miejsce. Poskarżyła się naszym wspólnym znajomym, ponieważ mieliśmy wspólnych znajomych. Matka mojego kumpla mówi, a po co ci on? Powiedziałem, będę sobie nosił go w tyłku. Odpowiedź była krótka, słuchajcie, co się będę tłumaczył? Każdy facet pewnie mnie dobrze rozumie, że takich rzeczy, o ile nie dałeś w prezencie, nie zostawia się swojej ex, ponieważ gdzieś tam w głowie wewnątrz siedzi, że jak ja go kupiłem, a ona się teraz będzie z jakimś innym faciem zabawiała, Wackiem zakupionym przeze mnie. Słuchajcie, mogę Wacka tutaj zaraz wywalić do zalewu. No, będą jaja, jak jakiś wędkarz go przypadkowo zahaczy i wyciągnie na brzeg gumowego uja. Żona się zapyta, co żeś złapał. Uja złapałem. Wyciągnie, pokaże, będzie beka. Wacek też służy do wyrażania emocji. Jeżeli Nygus ujowo się czuje, mogę zabrać go na plan filmowy, żeby dosadnie przekazać wam swoje odczucia. No, taka historia, słuchajcie, gumowego Wacka. Nie przeszkadza, miejsca nie zajmuje, jeść nie woła. Tak to było. Zostanie jeszcze jakiś czas ze mną. Kto śledzi mój drugi kanał z Niemiec, nieraz go już widział. Była beka śmiechu. Może na moim kanale Życie Nygusa też się jeszcze kiedyś pojawi, kiedy mnie jakiś uj strzeli, kiedy coś się wydarzy, co mi bardzo nie przypasuje. Coś z tymi rybami lipa. Dobrze, że chociaż uja złapałem. <laughs> No, z czym wrócisz do chaty, Nygus, z rybami? Ni uja. Ni uja, chyba nic z tego dziś nie będzie. Pozdrawiam serdecznie.